Król z dzisiejszej przypowieści Jezusa pyta swoje sługi, co zrobili z darami, które otrzymali od niego. Jest taka grupa, która mówi: Pomnożyliśmy to, co nam dałeś. Zwielokrotniliśmy, bo zaryzykowaliśmy. Zaczęliśmy obracać dobrami otrzymanymi od ciebie. Co sprawiło, że ci dwaj, o których mówi Jezus? byli w stanie podjąć ryzyko. Myślę, że to czego sami doświadczyli od swojego władcy, bo to on pierwszy zaryzykował, powierzając swoje dobra, swoją własność. W jakiś sposób pokazał im, że im ufa, zostawiając swoją majątność w ich rękach. Ta ufność i ryzyko, które podejmuje król, uruchomiło ufność u jego poddanych. Damy sobie radę, spróbujemy zagospodarować to, co mamy, ponieważ król nam zaufał, my możemy zaufać swojemu działaniu. Jest też jeden sługa, który mówi: Nic nie zrobiłem, zachowałem, zakonserwowałem to, co mi dałeś. Z jakiego powodu? Z powodu obrazu niesprawiedliwego i krzywdzącego obrazu króla. Króla, który bierze co nie jego. Wymaga więcej niż sługa może zdziałać. Ten fałszywy obraz wepchnął jednego ze sług w lęk, w paraliż, w brak zaufania, że poradzi sobie z tym, co ma. Prośmy Boga dzisiaj o to, byśmy zobaczyli Jego zaufanie względem nas. Że on ufa nam, dając nam kolejny dzień siły, środki, którymi możemy zarządzać. Niech jego ufność budzi naszą słabą, ale twórczą ufność. Niech pobudza nas do działania, byśmy mogli na końcu dzisiejszego dnia z radością powiedzieć mu, udało mi się pomnożyć to, co mi dałeś.